Cześć, tu Magda. Przychodzę dzisiaj do Was z zakupami, które zrobiłam na Art and Craft, który odbył się w Krakowie dwudziestego drugiego lutego. Zakupy nie są duże, ale chciałam się z Wami podzielić, co można fajnego wyłowić czasami i niespodziewanie. Na samym początku zdobyłam taki indeks, w którym możemy sobie zapisywać zloty. Ja tutaj już zrobiłam sobie pieczątkę, muszę sobie to wypełnić. Pokażę Wam, jak on wygląda w środku. Tu mamy takie banerki do wycinania, miejsce właśnie na zapisanie zlotów, warsztatów, make and take'ów, pokazów oraz na zrobienie notatek. Taki indeks można było sobie nabyć. No i teraz będziemy go sukcesywnie starać się uzupełniać. Przechodząc do zakupów, to na samym początku w Hobby, Hobbyland w sklepie kupiłam sobie szpatułkę, która była mi potrzebna na warsztaty i zakupiłam sobie pastę woskową Antique Paste w takim kolorze srebrnym. Będę uczyć się używać mediów, także mam już kilka takich wosków, więc będę próbować teraz z, z kolorem srebrnym. W A P S Craft udało mi się kupić w końcu nowe płytki do Big Shota, ponieważ moje już były takie zjechane, że nie dało się na nich już <laughs> wycinać, więc nowe płytki, w sumie zamienniki, w bardzo dobrej cenie, one kosztowały bodajże siedemnaście złotych, więc fajna cena. Jest alternatywa właśnie na, na te droższe, oryginalne płytki. I tam też kupiłam kilka takich rodzajów narożników. Srebrne, złote i takie proste. Także to zawsze się przydaje. W sklepie Scrapbooking Shop, tutaj zabiorę Wam, żeby Wam nie świecić po oczach, zakupiłam sobie bazy do kartek. Formaty te szesnaście na szesnaście centymetrów i D L K. Zakupiłam ze względu na to, że czasami trzeba zrobić szybko jakieś pudełko, nie ma czasu, człowiek się spieszy, nie wychodzi, więc takie Gotowe bazy są idealnym rozwiązaniem. Do tego dostałam w Eco Scrapbookingu, Eco Scrapbooking Shopie dostałam taki oto notesik, także fajnie do ozdobienia przyda się. W Rosie Owl zakupiłam takie wykrojniki kwiatków. Pomyślałam, że są to małe te kwiatki. Pomyślałam, że przydadzą mi się do projektów komunijnych, które już zbliżają się wielkimi krokami, trzeba do nich przysiąść, więc mam nadzieję, że fajnie mi się sprawdzą. Zobaczymy. Odwiedziłam też stoisko Agaterii i tutaj mm, kupiłam pad z tuszem do embossingu, bo mój już wysechł, więc kupiłam sobie teraz y, duży pad, więc myślę, że będzie lepiej i fajniej mi go używać. Y, kupiłam sobie bazy M D F na wypróbowanie, ponieważ będę próbować mix mediować. Trochę spróbuję się tym pobawić, więc po, yy, pomyślałam, że zakupię sobie takie okiennice i do tego yy, taką ramkę trzy D. Będę ozdabiać, zobaczymy, jak to się mi sprawdzi. Do tego tekturki, brakowało mi takich właśnie napisów yy, do chrztu i yy, zakupiłam też te yy, shakery w kształcie takiego geometrycznego serca. Bardzo fajne do projektów ślubnych, czy na kartki, czy na albumy. Na albumy mam nadzieję, że wykorzystam i będzie to dawało fajny efekt. Dodatkowo kupiłam sobie nową kolekcję Zoyu Design Forest Dream. Nie będę Wam tutaj pokazywać po kolei, ponieważ jest już to Wam bardzo dobrze znana kolekcja, więc kupiłam sobie mały bloczek Forest Dream, karty, karty do wycięcia, ekstrasy. Z drugiej strony są kwiaty, trudno będzie wybrać. I duży bloczek też z tej serii. A w gratisie dostałam unicorny z poprzedniej kolekcji i też dajkaty do Forest Dream. Na ostatni rzut idzie Galeria papieru i tutaj też mm, już pokazało Wam się paski do wycięcia z kwiatkami, to były gratisy. I tutaj kupiłam, nie wiem, czy będzie dobrze widać, dwa rodzaje papieru po kilka arkuszy, szary i różowy, z myślą o takich właśnie neutralnych projektach, jakichś kartkach czy zaproszeniach. I to jest kapuśniaczek pastele zero dwa i kapuśniaczek pastele zero sześć. To z jednej strony są kropeczki, a z drugiej takie dość neutralne tła. Także mm, tak prezentują się moje zakupy. A teraz pokażę Wam, y, co poczyniłam na warsztatach u Karoliny Bukowskiej. Taki właśnie Blade Ram. Uczyliśmy się robić, y, jak zachować kompozycję, jak używać mediów. Bardzo fajne, bardzo fajne warsztaty, bardzo fajni ludzie, bardzo, ma-, bardzo fajna atmosfera. Także polecam Wam serdecznie, jeżeli ktoś by chciał y, spróbować zrobić taką pracę. Y, bardzo fajnie i miło było mi porozmawiać z y, nowymi osobami, y, które poznałam na zlocie i y, które tylko znałam z YouTube'a. Także fajnie było poznać wszystkich osobiście. No i mam nadzieję, że będziemy się widywać na kolejnych zlotach. A tymczasem pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!